Cześć, tu Babka z Majcy. W dzisiejszym odcinku rozwiążemy zadanie z kombinatoryki. Takie zadanie pojawiło się w etapie wojewódzkim konkursu matematycznego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Będzie to zadanie, w którym będziemy wykorzystać zasadę mnożenia. Tak naprawdę, żeby się jej dobrze nauczyć, to oczywiście nie wystarczy Wam jeden czy dwa przykłady, tylko powinniście poćwiczyć więcej. Ale zobaczmy na zadanie, które jest tematem dzisiejszego odcinka. Ok. Ile jest liczb naturalnych sześciocyfrowych? No oczywiście nie będziecie go liczyć e, na egzaminie czy na konkursie, tylko musimy zrobić to jakąś sprytną metodą. Mamy mieć sześć cyfr, dlatego narysuję sześć kresek. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I teraz zobaczcie. Każda kreska odpowiada cyfrze, którą musimy wybrać. Na ile sposobów możemy wybrać pierwszą cyfrę? Na dziewięć, bo nie może stać zero. A na ile sposobów możemy... I tego wyboru dokonujemy na dziewięć sposobów, ale do tego wyboru musimy jeszcze wybrać drugą cyfrę. Czyli na drugim miejscu mamy ile możliwości? dziesięć możliwości, bo możemy wybrać wszystko, wszystkie cyfry. A oczywiście wiecie, co to są cyfry? Cyfry to jest zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, czyli mamy dziesięć cyfr od zera do dziewięciu. Czyli na pierwszym miejscu nie mogłam postawić zera, bo nie ma żadnej liczby sześciocyfrowej zaczynającej się od zera. Dlatego tu jest dziewięć, tu jest dziesięć. No i na trzecim miejscu dziesięć możliwości, dziesięć możliwości, dziesięć i dziesięć. Zasada nazywa się zasadą mnożenia, <laughs> dlatego że tutaj mnożymy, ale chodzi o to, że do każdego wyboru pierwszej cyfry wybraliśmy na dziesięć możliwości drugą cyfrę. I później do każdego tego wyboru znowu dziesięć możliwości i tak dalej, i tak dalej, dlatego musimy to pomnożyć. Moglibyśmy zapisać, że to jest dziewięć razy dziesięć do potęgi piątej. I to było zadanie konkursowe. Ale ja przygotowałam dla Was zadanie, które wydaje się bardzo podobne, a jednak jest inne. Ma ile jest liczb naturalnych sześciocyfrowych, w których cyfry się nie powtarzają. Co to znaczy, że cyfry się nie powtarzają? To znaczy, że taka liczba dwa, trzy, trzy, cztery, pięć, jeden, czyli dwieście trzydzieści trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt jeden, nie pasuje nam tutaj, bo powtórzyła się cyfra trzy. Czyli rozumiecie, takich cyfr tutaj nie bierzemy. Chodzi o sytuacje takie, że cyfry się nie powtarzają, każda cyfra w tej liczbie jest inna. No ale znowu, musimy wybrać sześć cyfr, dlatego rysuję sześć kresek. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I teraz będę się zastanawiać, ile mam możliwości wyboru na każdym miejscu. Na pierwszym miejscu wybieram pierwszą cyfrę. Na dziewięć możliwości. Raz. Teraz wybieram drugą. Tu dałem dziewiątkę, bo nie może być zero. No więc mogłam tylko wybrać cyfrę od jeden do dziewięciu. Ale teraz na drugim miejscu. Na drugim miejscu może być zero, więc spoko, ono wskakuje. Ale nie będzie tutaj dziesięć możliwości, ponieważ nie mogę powtórzyć cyfry, którą wykorzystałam już na pierwszym miejscu i ona stoi. Czyli do każdej z tych cyfr będę miała dziewięć możliwości, wszystkie poza nią są ok.
Teraz wyobraźcie sobie, że mam wybrać trzecią cyfrę. Dwie już stoją i one są odrzucone. Czyli z dziesięciu cyfr odrzuciłam już dwie, czyli zostało osiem. Odrzuciłam trzy, czyli tu zostało siedem, sześć, pięć. I to jest odpowiedź w naszym zadaniu. dziewięć razy dziewięć razy osiem razy siedem razy sześć razy pięć. Jeszcze raz dlaczego? Pierwszą cyfrę na dziewięć sposobów, tu na pewno nie macie wątpliwości, ale dlaczego drugą na dziewięć? Zobaczcie, tutaj było na dziesięć, bo tu mogliśmy postawić wszystko. Tutaj możemy postawić prawie wszystko, bo nie możemy postawić tego wyboru, którego dokonaliśmy za pierwszym razem. Jakbyście sobie wy-, wypisywali, na przykład na pierwszym miejscu stało, stałaby jedynka i teraz chcielibyście wybrać drugie miejsce dla tej jedynki, to wypisalibyście wszystkie cyfry bez jedynki, czyli zero, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć takich możliwości. Później do tego dopisalibyście kolejne i kolejne, ciągle zmniejszając o jeden, bo już dwie stoją, bo już trzy stoją i tak dalej, i tak dalej. Dużo się ogadałam, mam nadzieję, że coś z tego zrozumieliście. Ale jak mówię za szybko, to chyba jest taka funkcja na YouTubie, że można zwolnić mnie i wtedy będę mówić bardzo wolno do Was. Do zobaczenia.